Cześć, witajcie, ja jestem dede, a dzisiaj jeśli po prostu zabiję przeciwnika, zgarniam po prostu lepszą myszkę. Jak widzicie, mam tu myszki od najgorszej do najlepszej, zaczynamy od tej najgorszej, żeby potem przejść do najlepszej myszki, czyli do Bloddy A siedemdziesiąt, czyli jakby najlepszej myszki do Minecraft. Dobra widzowie, dlatego zaczynamy już challenge naszą pierwszą myszką, najgorszą myszką. Każdy jeden frag no jest po prostu, zmieniamy myszkę na lepszą. Dlatego zobaczymy, jak nam pójdzie w pierwszej rundzie. Dobra. Sobie tu jest na jedno łóżko, nie muszę się skupiać w sumie. Tylko chodzi o to, żeby po prostu zabijać naszych przeciwników. Dobra. Myszka nawet jest ok do klikania. Jest strasznie mała ta myszka. O nie, ale, ale ją się ciężko buduje. Masakra. Masakra. No to już wiem, że będzie już się trudno budować. No serio, masakra się nią buduje. O, ale mamy już zielonego. Naszego, naszego przeciwnika. Ale ta myszka jest... Serio. Tą myszką nie da się grać tego Bedwarsa. Gdzie on jest? Dobra. Czy zmienimy myszkę? Aha. To on. To on go ubił. Dobra. Czyli jednak nie zmienimy myszki. Ej, no serio, masakra jest z tą myszką. Dlatego ja wiem, czemu ona jest najgorsza. No w sumie do klikania do pracy jest fajna, ale do grania jest... Jest masakra. Dobra, jest! Ubiłem przeciwnika, a, czyli... Mogę już zmienić tę myszkę na taką. Już jest trochę lepsza i cena jest trochę też... Jest trochę wyższa, bo jest ona chyba za dziewięć złotych. No już tu bardziej się trzyma w moim ręku, ale... Ty, nawet jest fajna do kupowania rzeczy w Minecrafcie. Ale... S... No nie jest to najlepsza myszka, jaką widziałem. I bardzo ciężko się rzeczy ogólnie przenosi. Ale zobaczymy, jak będzie się tą myszką klepać. Fajnie, nawet się bloki nią buduje. Dobra, zieloni nie mają już łóżka. Dobra. Dobra, mamy następną myszkę jeszcze. Jeszcze go chłopa dobijemy. No ale wiadomo, że zmieniałem tylko jedną myszkę. Dobra, tu już mamy taką bezprzewodową myszkę. Już jest trochę bardziej dopracowana.
Bardziej jakby przystosowana do grania w Minecrafta. To jest chyba nawet jedna z pierwszych myszek, na której grałem na komputerze. Ogólnie. A następna myszka, jaką już będziemy mieli, to będzie myszka R G B. I już nawet to już jest, będzie taka lepsza myszka, fajna. To już nią umiem jakby grać, bo już nią nieraz grałem. No, kogo my tu mamy? A, tu już nagle się nawet się zbu- zbudował. Nas z drużyny. Dobra. Ja go dobiłem? Tak, dobra. Ja go dobiłem, czyli zmieniamy znowu myszkę G B. I ona już jest nawet dobra. No i tą myszką już można zacząć lepiej trochę grać w tą grę. Ale ona ma bardzo duży ten. D P I ma bardzo duży. O kurde. Jest akurat minus tej myszki, to nas został. Bia-, biali i żółci. A żółci to my jesteśmy i czerwoni zostali. No dobra. Co mu robi? No to lecimy na następnego przeciwnika. Ja już chcę grać moją Bloody. Bloody są jakby najlepszą myszką do grania. O, białego nie ma. Teraz tylko na czerwonych trzeba polecieć. Coś tu jest. O, czerwony! O kurde, zleciałem. No i łóżko nam zniszczyli. No to widzimy się w następnej grze po prostu tu. Ta myszka ogólnie R G B około trzydzieści złotych kosztuje. Chyba. Tak jeśli chodzi o cenę tej myszki. Coś koło tego. No dawaj, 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 jest! Ty dwóch, nie, dobra. Dobra, myszka od Genesisa już podłączona. No już to już jest ta myszka za osiemdziesiąt złotych, ale minus w niej jest taki, że ona ma mega dużo D P I. I patrzcie se na to. I ja się dzieje, jak ja mogłem normalnie na nie grać. A, pomarańczowy. No dawaj, no! Co jest? No kurde, jedno zostało mu ten. Jedno serce mu zostało. Dobra, zagrajmy jeszcze raz. O kurde, ja, ja się czuję dziwnie, że ja tą myszką kiedyś grałem, a, te, a teraz w ogóle... Ona jest nie do grania w te bedwarsy.
A bo ogólnie ja już jak zdobędę Bloody, to już jakby kończy się ten challenge. A w sumie do zielonych możemy. Albo do niebieskich. Nie, do zielonych będzie szybciej. Jak już się tam bijemy z zielonymi, to już wszyscy. Dobra, zlatujesz, chłopie, zlatujesz. Dobra, jest. Zleciał. No to... No to co, zamieniamy się na ostatnią myszkę w tym odcinku. Czyli najlepszą myszkę do Minecraft, czyli Bloddy A siedemdziesiąt, czyli myszka, którą gram normalnie. Więc nią też se kilka zrobimy. No już teraz już zlatujesz. Dobra. No to widzowie, widzimy się w następnym odcinku. Myślę, że odcinek wam się podobał. Oj, zostałem wysadzony fireballem. Ale dobra, widzowie, zostawiajcie subiki, łapeczki, no i widzimy się w następnym odcineczku. Narka.